Dzień dobry, witamy wszystkich hodowców i hodowczynie dobrym lotem. Dzisiaj mamy trzeci lot konkursowy na młode w oddziale Strzelce Opolskie. Drugi lot do Mistrzostwa Polski. Trochę pod słońce, to tak razi trochę tu bardziej. Jest dzisiaj wielki upał. Gołąbki zostały wypuszczone w Nowej Soli, 240 km, godzina 7:20. Już jest godzina 10. No i uważam, że za 20 minut powinny się gołąbki pokazać. Zobaczymy, jak sobie dadzą radę. Jest pod wiatr, ale delikatny, prawie wcale wiatru nie ma. Zobaczymy, jak będą gołąbki siadać. Co do ostatniego lotu, też był tamten wcześniej, do Mistrzostwa Polski lot. Teraz mamy drugi dzisiaj. Włożyłem 70 gołębi, 46 konkursów i w minucie zostało odbite 27 gołębi, także w minucie. Tu jest konkurencja straszna i pierwszy jest 11, a 27 jest 64 gołąb. Co do typowanych. Typowane, no to jak zawsze, ja tam nie zwracam na to uwagi, bo to nie ma sensu, bo to jest totolotek, jak komuś się uda. Wszystko ma prawo siąść i prawo spóźnić. A więc tak, na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na pięć pierwszych gołębi odbitych u mnie jest 3 w ogóle nietypowane. W ogóle nietypowane 3. A seryjne zacząłem do Mistrzostwa Polski od pozycji 20 do 155 gołąb jest 8, 90 jest 7, a 155 jest 8 i tu ma 37 punktów do GMP, także dużo stracił ten gołąb, dużo jest, no wszystkie gołębie siadają, można powiedzieć. Tak samo i dzisiaj wytypowane są, zobaczymy, jak te typowane ziądą. No wybierałem te, co mają konkursy i tak dalej, no przecież jak mi jeden kolega powiedział, że mówi, no, słuchaj, ty żeś odłożył te gołębie, czyli ma wszystko dla ciebie, zostawili sobie, to ma wszystko lecieć. I jeden może nawalić, drugi nie. No i tak się wydarza. A szybkość, co ciekawe, była 1253, czyli miały do 1018 spadła. I co ciekawe, jak pierwszy raz od 50 lat, jak lotuję, taka ulewa była, jak gołębie siadały, to jest straszne. Ten front miał przejść niżej nad Opolem, a on poszedł wiatr do góry i poszedł przez całą Opolszczyznę. Lewin Brzeski już tu brzeg, już ten front łapał i takie korytarze były. Co prawda młody gołąb Nie jest nauczony, nie zna deszczu tak dobrze i ich prawdopodobnie tymi korytarzami coś tam deszczu było, przechodziły. Tak, to jest moje takie zdanie. Jak siadały, ulewa, ulewa, jeszcze raz ulewa. I te gołębie, część została skulona, ale w większości jeden za drugim to był cud chyba. Jeden za drugim uciekały do gołębnika, tak lało. Ja mówię, kurde, nie wejdą. A tu wszystko powchodziły w tej, jak usiadły zaraz. Także jeden zleciał, później za nim drugie. No dzisiaj jest no naprawdę ciężko, zobaczymy no jak te gołębie sobie poradzą. No. Myślę, że sobie ten czempion Pielesiak poradzi. Co ciekawe, muszę się pochwalić na wspólnych gołębnikach, też testuję, to jest mój test. Ja tam nie daję 60 gołębi, czy tam 120, jak niektórzy tam na wspólne gołębniki obstawiają i mają prawo te gołębie siadać pierwsze. Ja dałem po 5, po 6, tylko do testu swoich gołębi. I wyobraźcie sobie, na 5 gołębnikach te gołębie sobie dają radę. Są trudne loty, ale dają radę. Przylatują, są te gołębie i tak dalej. Na niektórych gołębnikach w ogóle, nie, na jednym gołębniku w ogóle prawie nie straciłem, nie? No, także i to ciężkie loty, tak samo wczoraj był ciężki lot pod wiatr, ale był lot ze Strzelec do Polskich, puszczone te gołębie były i poszło 6 na WG pod halę i cała piątka, 6 było, poszło, ale cała piątka przyleciała wczoraj zaraz, a jeden już dzisiaj doleciał, czyli znowu walczył, tęsknił, uparte gołębie chcą do domu. No. Także te gołąbki, jestem zadowolony, się sprawdzają i na wspólnych gołębnikach, i tu. Wiadomo, na wspólnych gołębnikach inne gołębie, tam już są gracze. Ja nie jestem graczem, tylko sobie testuję te gołębie, tak samo jak na Korabie dałem i tak dalej, to sobie tu testuję, ale dają sobie radę. Jestem bardzo zadowolony z tych gołębi, że wiadomo, może coś <laughs> wygrają, ale to mało prawdopodobne. Jak dasz 4 czy 3 pójdą do końca na finał, no to może to siąść, a nie musi, nie? No, a już dużo na wspólnych gołębnikach jest, sami obserwujecie, wygubionych gołębi. One jeszcze jakoś się tam trzymają, no niektóre. Też zgubiłem oczywiście, ale lepiej trzymają się, jak którzy dali po 60 gołębi, czy 120 nawet, tam jak tam jednego liczyłem, to nawet chyba 150 dał na jeden wspólny gołębnik, no to jest mądre, no ale to trzeba mieć kasę i obstawić taką dużą pulą gołębie, no. Ale każdemu wolno i tak dalej, nie? No ja daję na wspólne gołębniki do testowania, czy te gołębie sobie też radzą na wspólnych gołębnikach z innymi mocnymi, silnymi graczami. No, także czekamy za gołębiami. Drugi lot do GMP. Zobaczymy, jak uda nam się zatypować. Co ciekawe, Inną metodę znowu na młode. Później wam zdradzę, jak będzie to owocować, to wam coś nie coś powiem, jak ja to robię teraz trochę inaczej. Nigdy tego nie robiłem w swoim życiu lotowym i teraz robię to właśnie na młode, testuję w jednym gołębniku. Także zobaczymy, czy to będzie owocować. Jeżeli to będzie owocować, to będziemy robić tak dalej i może kiedyś coś tam powiemy więcej o tym, bo wiadomo, już lata robią swoje, to można niektóre tajniki zdradzać, nie? Cały czas uczymy się jeszcze, na błędach i to najważniejsze, żeby był gołąbek zdrowy. No jak jest gołąb zdrowy, to wiadomo, to i są wyniki i to, nie? Także czekamy, jak tylko będzie, to pokażemy, jak przylecą, pokażemy, nie? No. Powinno być dobrze, powinno sobie poradzić, a czy będą kapać, czy przylecą grupą, to będzie wszystko zależało od przygotowania gołębi i siły ich, wytrzymałości pod takie, a mają 240 km do pokonania w upał. Dzisiaj jest duży upał. Wszystko dzisiaj przełożyło na sobotę, większość oddziałów przełożyła na sobotę, bo w niedzielę jest jeszcze większy upał i pod silny, różne takie wiatry są i z wiatrem będzie później i pod wiatr różne. A dzisiaj jest taki stabilna pogoda, można powiedzieć, zobaczymy. Także zapraszamy do oglądania. Dobry lot. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Żeby usiadły, żeby zaraz wracał. O, widzisz. I też chyba nietypowane. A, to jest wszystko. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Na pewno dużo jest po gołębiach, już poznaję, że nietypowane, ale mała grupka szła tam, nie? Tam
no tam było 6, no ale z kierunku, nie? Akurat stąd, bezpośrednio.
Bokiem, bokiem, tu jednak bokiem, ale jest jedna grupka. Patrz i od tyłu, mimo to patrz od A4. Ania, pokaż tu od tyłu, tu pokaż od tyłu. Tu,
Lecę, lecę.
Widzisz, idą z tamtymi gołębiami. Pociąg jedzie. Idą z tamtymi gołębiami stadne pod wiatr, a mimo to od tyłu. No. Oczywiście nie wszystkie, nie? Ale od tyłu. Widzisz, jaki to gołąb jest stadny i co będziemy tam gadać? A jak jest silny oddział, nie ma. W minucie ja odbijam 27 gołębi i co? I inni też mnie powybijali. W minucie, a w innych oddziałach 5-10 minut i jeszcze są pierwsze tego hodowcy. Tu są zawodowcy. Tu są zawodowcy.
Szpaków to jest, patrz, te szpaki to też źle to się dzieje, bo gołąb się boi takiego czegoś, ale jakby był lot taki wiatrowy, to one by na pewno nie usiadły, a dzisiaj już jest upał, to one się na wodę się nie boją, tylko siadają, bo im się pić chce. Ale i od tyłu, no przeszły. Ale w ogóle na niebie gołębi nie widać.
Nie było nic przelotowego, nie? Nic.
Nic, tu nie ma żadnego przelotu nad nami dzisiaj.
I są jakieś typowane?
3 z 15. Do oddziału więcej, a z 15 gołębi typowanych 3. Na razie. Ale ho, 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 ho. Tu idzie porozrywane, ho. Chodź, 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 chodź. I od A3, A4, no. Chodzi to będą wchodzić, bo na wodę, nie? No. Ten na pewno nie był typowany, bo to już widzę.
Poznajesz?
Od tyłu. Od tyłu. I pod wiatr, i od tyłu. No to jest... No. Chodź, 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 chodź. O, od tyłu, patrz. Te tu dwa z kierunku znowu. Ale tam dużo jednak wypchnięte są na wschód te gołębie, mimo to. No. Bo teraz tam dużo się wróci stamtąd jeszcze gołębie, o, widzisz, o, o. Pod wiatr. Niby. O. Chodź, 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 o, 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 o. Siadaj tam! Chodź, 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 chodź. O, dostały popalić, nie? A z góry.
Jeszcze jakieś loty.
Chodź, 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 chodź. Ten u góry może typowany, ten. Chodź, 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 chodź. No, mi się wydaje, że jeszcze gołębie siadają, ale to było najważniejsze dla mnie, nie, że ta ósemka jest odbita w 20 moich gołębiach, w 18 dokładnie tam, w 18 gołębiach, bo jeszcze siadają też, nie, ta ósemka 15-8 do Mistrzostwa Polski. Także oczy mrużę, bo słońce straszne, upał, ale gołębie dostały dzisiaj trochę popalić, nie, że Ósemka jest odbita dobrze, no mi się wydaje, tak mi się wydaje. A zobaczymy na listach później konkursowych. Także kończymy, zobaczymy, jak to wyniki się później ukażą, jak to wyszło nam, nie? Jeszcze jeden lot mamy do Mistrzostwa Polski i także gołębie stadne, widzieliście, mimo to pod wiatr, a poszły sobie i dopiero wracają tamtymi i to wszystko A4 o pojedynkę. No dzisiaj jest wymagający lot, jest wymagający lot, nie ma tak, że no zobaczymy, jak to się ułoży. Także dziękuję wszystkim i zapraszamy za 2 tygodnie dopiero, nie Ania?
Tak.
No, dziękujemy. Dobry lot.